To jest muzyka, która łączy pokolenia. To są emocje, które podbijają Azję. Od Tokio, przez Seul, aż po Pekin młode talenty z całego świata pokazują, jak głęboko czują Chopina. Wielka gala koncertowa w sercu Gangnam. Światowy poziom, polskie dziedzictwo. Zobaczcie pełną relację już teraz w PP-TV Info. Seul ponownie stał się azjatyckim centrum muzyki klasycznej. W eleganckiej Geonam Art Hall w dzielnicy Gangnam odbyła się uroczysta gala koncertowa Chopin's World Piano Competition. Wydarzenie to, organizowane pod patronatem Polskiego Wydawnictwa Muzycznego, co roku przyciąga młode talenty z Korei i całego regionu. Uczestnicy zaprezentowali niezwykle wysoki poziom artystyczny. Ale co tak naprawdę liczy się w interpretacji Chopina? Jurorzy są zgodni. To nie tylko biegłość techniczna.
Przede wszystkim wrażliwość. Wydaje mi się, że to jest najważniejsza z cech, którą powinien mieć zwycięzca konkursu i też wrażliwość specyficzną, oryginalną, niepowtarzalną. To są bardzo ważne cechy w sztuce, ale też bardzo ważne cechy w ogóle w wykonywaniu muzyki Chopina. Oczywiście do tego dochodzą jeszcze inne cechy, jak wierność tekstowi czy biegłość warsztatowa. Niemniej te dwie pozostałe cechy uważam za na tyle oczywiste, że chyba na pierwszym miejscu wymieniłbym właśnie wrażliwość.
Konkurs w Seulu ma szerszą misję. Nie chodzi tylko o utrwalanie legendy Chopina, ale o edukację i wprowadzanie azjatyckich pianistów w bogaty świat innych polskich kompozytorów.
And I was also surprised that many students were interested in learning new repertory from Polish composers that they are not aware of.
Zaskoczył mnie bardzo wysoki poziom wszystkich występów, a to dopiero pierwsza edycja tego konkursu.
That many students were interested in learning new repertory from Polish composers that they are not aware of.
Zaskoczyło mnie też, że wielu uczniów było zainteresowanych poznaniem nowego repertuaru polskich kompozytorów, o których wcześniej nie wiedzieli.
And the main purpose of this competition is to open up the interest for Polish composers other than Chopin.
Głównym celem tego konkursu jest wzbudzenie zainteresowania polskimi kompozytorami innymi niż Chopin.
Ten konkurs jest zorientowany na muzykę polską i też na muzykę kompozytorów, którzy nie są obecni w repertuarach pianistów azjatyckich. Zatem tutaj Chopin jest w pewnym sensie nośnikiem dla twórczości innych, mniej znanych kompozytorów.
So I hope that through this competition that Korea will be one of the leading major cities for promoting Polish music and also cultivating young pianists.
Mam nadzieję, że dzięki temu konkursowi Korea stanie się jednym z wiodących ośrodków w promowaniu polskiej muzyki i kształceniu młodych pianistów.
Jak wielka jest presja i radość towarzysząca tym występom? Najlepiej wiedzą to rodzice, którzy kibicują młodym talentom.
Moje dziecko bardzo się stresowało podczas występu, dlatego ja, jako matka, byłam bardzo zdenerwowana.
많이 긴장도 하고 곡에 대해서 준비가 조금 짧은 기간에 준비해서 엄마로서는 많은 긴장을 했는데요.
Ale to była cudowna okazja, by zagrać muzykę, którą kocha, przed tak wspaniałym gronem profesorów.
아이가 좋아하는 음악을 선생님들 앞에서 연주할 수 있는 좋은 계기가 돼서 너무나 뜻깊고 영광스러운 자리였습니다.
To wielka sprawa, że ten konkurs został zorganizowany w Korei i że moje dziecko mogło wziąć w nim udział.
수 있는 좋은 계기가 돼서 너무나 뜻깊고 영광스러운 자리였습니다.
Dzięki temu pogłębi swoją wiedzę o muzyce polskiej.
일단 먼저
Byłam zaszczycona, że mogłam być oceniana przez tak wybitnych i wspaniałych profesorów z Polski.
너무 훌륭하시고 멋있는 폴란드 선생님들께 심사를 받을 수 있게 되어서 영광이었는데 좋은 기회로 나온 콩쿠르에서 입상을 하게 되어서 너무나 좋았던 것 같습니다.
Zaskoczyło mnie, że mogłam odkryć tak wiele nowych utworów Chopina, przygotowując się do tego konkursu. W eliminacjach zagrałam Fantazja Impromptu, a w finale Andante Spianato i Wielki Polonez.
준비 기간은 예선 준비 기간은 얼마 안 됐지만 그래도 본선에서 제가
Jestem szczęśliwa, że mogłam je wykonać z taką radością.
Za sukcesem przedsięwzięcia stoi Polskie Wydawnictwo Muzyczne, instytucja obchodząca w tym roku 80-lecie istnienia. Konkurs w Seulu to doskonała okazja do promocji całego polskiego dorobku kompozytorskiego.
Organizacja konkursu chopinowskiego Chopin World Piano Competition jest bardzo ważna dla naszej instytucji, która w tym roku obchodzi 80-lecie swojej działalności. Mamy możliwość, dzieci, nastolatkowie mogli zapoznać się z szerszą ofertą, czyli możemy poznać Grażynę Pacewicz, Janinę Garście, Jana Paderewskiego. Ponieważ na tym rynku istniejemy, funkcjonujemy, działamy od wielu dekad. Natomiast ten konkurs pozwoli nam poszerzyć nasze docieranie tak naprawdę z nowymi kompozytorami polskimi znanymi dla dzieci.
Sukces na taką skalę, w tym planowane rozszerzenie na Chiny, jest możliwy dzięki zaufaniu i wsparciu polskich instytucji państwowych.
To przedsięwzięcie nie udałoby się bez wsparcia Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Zaufali naszej instytucji, zaufali działalności, którą realizujemy i dzięki temu możemy popularyzować muzykę polską.
Tegoroczna gala koncertowa zakończyła się wzruszającą ceremonią wręczenia nagród i wspólnym zdjęciem, w którym wziął udział m.in. ambasador Polski. Młodzi artyści opuszczali Geonam Art Hall z nowymi inspiracjami i obietnicą, że wrócą w przyszłym roku. A my już dzisiaj możemy zaprosić na finał czwartej edycji festiwalu w Tokio, który odbędzie się 22 i 23 listopada. Polska muzyka podbija Azję. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w PP-TV. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Jeśli podobał się Wam ten odcinek, zostawcie lajka, subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów z całego świata Polonii. PP-TV tworzymy razem z Wami. Wasze wsparcie, komentarze i obecność dają nam energię, by codziennie dostarczać rzetelne informacje, reportaże i historie Polaków z każdego kontynentu. Jeśli chcecie pomóc nam rozwijać niezależne polskie media za granicą, zapraszamy na Patronite. Każde wsparcie, nawet symboliczne, realnie zmienia to, co możecie zobaczyć na ekranie. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu PPTV Info. Trzymajcie się i dobrego dnia, gdziekolwiek jesteście na świecie.